Ostatnio mówiliśmy wam o ukrytej grze, którą ma być za darmo na Epiku. Była ona ukryta, więc nie wiedzieliśmy, czym jest, no ale teraz już wiemy. Jest potężny tytuł i tak jak się spodziewaliśmy, jest to gra triple A. Oglądajcie, żeby wszystkiego się dowiedzieć na jej temat. A prócz tego pogadamy sobie dzisiaj o nowo zapowiedzianej pięknej grze M M O w klimacie Stalkera i odpowiemy sobie na pytanie, czy produkcja jest oszustwem, czy może po prostu dobrze zapowiadającą się ambitną grą.
Во-вторых, здесь сейчас у руля жесткий.
No i o tym, że Take Two, wydawca chociażby G T A pięć czy Red Dead Redemption dwa, zapowiedział aż sześćdziesiąt dwie nowe gry. Wbijamy, moi drodzy, sześćset łapek w górę, żeby film się rozpędził w algorytmie, subika możecie zostawić. No i co? Zaczynajmy. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na eneba kropka com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej kaski. Wszystkie linki macie w opisie. Take Two to jeden z, jak nie największy wydawca w branży gamingowej. Ma on w swoim portfolio chociażby Grand Theft Auto czy Red Dead Redemption, a chyba nie muszę wam mówić, jak wielkie marki to są. Prócz Rockstara ma też pod sobą studio dwa K, czyli tych od serii N B A czy W W E, ma też tych od Bioshocka, Cywilizacji, Borderlands, no jest ich mega dużo, tak w skrócie. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że przez następne trzy lata Take Two ma wydać aż sześćdziesiąt dwie nowe gry. Liczy się, że tytuły pojawią się do końca marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest to ogromna liczba i sama ona pokazuje, jakim Take Two jest gigantem. Co więcej, do końca tego roku fiskalnego ma pojawić się aż dwadzieścia jeden produkcji, z czego cztery mają być grami triple A, pokroju największych marek od Rockstaru. Znaczy wiecie, do takich gier zalicza się na przykład N B A dwa K dwadzieścia dwa, tytuł na pewno nie dla każdego, ale na pewno bardzo dobry dla fanów kosza. W następnym roku fiskalnym, czyli dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym, pojawi się aż czterdzieści jeden nowych gier. Od Take Two. czterdzieści jeden plus dwadzieścia jeden równa się sześćdziesiąt dwa jak coś. Dodatkowo przedstawiciele wydawcy sugerują, że pośród tych sześćdziesięciu dwóch znajdują się dwie kontynuacje popularnych cykli. I spokojnie, to raczej nie chodzi o G T A i R D R niestety, a o W W E dwa K, no i oczywiście, tak jak wcześniej mówiłem, o kolejne N B A. Prócz sportówek powiedzieli oni jeszcze o nowym projekcie Gearboxu, czyli twórców Borderlands. Jednak mimo tych wszystkich informacji was pewnie najbardziej ciekawi, co z G T A sześć i czy znajduje się w tych sześćdziesięciu dwóch tytułach. Nie wiadomo, nie zostało nic o tym powiedziane, więc nie jest to wykluczone, nie jest to też potwierdzone, wychodzi na to, że wracamy do punktu wyjścia. Ale jak już jesteśmy przy Take Two, to warto powiedzieć o ich współpracy z Epic Games Store. Kilka dni temu mówiliśmy wam o tajemniczej grze, którą Epic miał rozdać za darmo. Teraz została ona ujawniona i udostępniona, by móc dodać ją do biblioteki. Tak jak mówiliśmy, jest to rzeczywiście ogromny tytuł triple A, zresztą wcześniej sobie o nim rozmawialiśmy. Chodzi o N B A dwa K dwadzieścia jeden, czyli najnowszą odsłonę popularnego cyklu. Nie wiem, czy trzeba komuś ją przedstawiać, ale tak w skrócie to taka FIFA, tylko że gracie w kosza, także tego. Link do pobrania macie w opisie, wejdźcie i odbierzcie ją sobie za darmożkę, bo może akurat znajdzie was ochota na zagranie. Mam nadzieję, że lubicie Stalkera. Taka gra, która w dwa tysiące siódmym roku podbiła serca graczy swoim klimatem i gameplayem. Niedługo wychodzi czwarta odsłona z cyklu, nazywana Stalkerem dwa. Nic więc dziwnego, że pośród fanów takiego Stalkera Pojawił się jakiś ziomek, który mówi: zróbmy coś ciekawego i zaczyna tworzyć grę, która póki co na trailerach wygląda olśniewająco, a co więcej, będzie ona M M O, czyli Massive Multiplayer, czyli no, yy, dużo graczy będzie i tak jak w Raście dochodzić będzie do spotkań i spontanicznych akcji. Mowa o grze Pionier ze stajni G F A Games, rosyjskiego dewelopera. I tutaj rodzi się pytanie, czy Pionier okaże się dobrą grą, taką jak zapowiadają twórcy, czy będzie oszustwem, a na rynku pojawi się jako chłam z niedorobionym gameplayem. Mamy tutaj podobny case co w przypadku The Day Before. Studio znikąd zapowiada ogromnie ambitną produkcję. Ale tak, przejdźmy do rzeczy i odpowiedzmy sobie na to pytanie. Powiedziałem, że tytuł mocno inspirowany będzie Stalkerem, co nie? Po ostatnio udostępnionym zwiastunie można stwierdzić, że będzie to mocny miks najgłośniejszych premier F P S na rynku. Widać tam, jak mówiłem, Stalkera, ale też Escape from Tarkov oraz nawet Metro. Po mapie prócz graczy będą grasowały moby w postaci zombiaków czy krwiożerczych zwierzaków. Ważnym aspektem będzie lutowanie oraz exploring mapy, tak? Akcja osadzona będzie na rosyjskiej, tajemniczej wyspie, która została odseparowana od reszty świata przez dziwną anomalię. Twórcy mówią, że produkcja zapewni też exploring podziemnych struktur, takich jak na przykład bunkry czy opuszczone laboratoria. Nie bez powodu wspomniałem o Escape from Tarkov. W pewnym momencie widzimy, jak postać edytuje swoją broń. Zauważyć możemy, że składa ona się z wielu elementów, które, jak zapewniają twórcy, będzie można skraftować ze znalezionych rzeczy. Lutowanie ma być bardzo rozwinięte i ciekawe. Otwarty świat podzielony będzie na strefy, w których będą różnej wartości itemki. Na przykład w tak zwanych Empty Lands znajdziemy potężne przedmioty, ale też potężne i niebezpieczne bestie. Aby zdobyć coś fajniejszego, trzeba będzie zaryzykować swoim życiem. W Pionierze pojawić się ma też rozwój postaci, jednak będzie on nieco inny od tych, które znamy. Deweloperzy wprowadzili tak zwany Influence Level. Już tłumaczę, o co w nim chodzi. I L nie będzie boostował umiejętności czy statystyk waszej postaci. Dzięki niemu nie będziecie strzelać szybciej czy tam szybciej przeładowywać. Im większy Influence Level będziemy posiadać, tym więcej sklepikarzy będzie chciało z nami handlować. Tym więcej N P C-ów będzie chciało nam dawać nowe questy. W Pionierze ma znajdować się również system frakcji. Dołączyć będziemy mogli do dowolnej i od naszego wyboru zależeć będzie, jakie zadania dostaniemy w głównym wątku. Bo mimo tego, że gierka jest M M O, czyli Massive Multiplayer, to posiada fabułę, którą kształtują nasze wybory. No, jest to coś dziwnego, ale wydaje mi się, że będzie to zrobione mniej więcej tak jak w starym, dobrym The Elder Scrolls Online, kiedy chcemy, włączamy antypasywny tryb i cieszymy się grą single, a jak już się z głównym wątkiem uparamy, to lecimy w całkowity M M O. Twórcy zapewniają, że w Pionierze pojawi się system naturalnego zachowania N P C-ów oraz dnia i nocy. Za dnia inne potwory, łagodniejsze, w nocy zaś monstra zwane Leszaj, chyba tak. Co do grafiki, to chyba sami widzicie, że jest mocarnie, ale właśnie, pojawia się podobne ale. Podobne ale, co w przypadku popularnego na lootboxie The Day Before. Podobne, bo jednak w przypadku Pioniera nie ma aż tak dużo sztuczności, no i gierka wygląda nieco gorzej od T B D w sensie jakościowym. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że tytuł o takich ambicjach przerośnie twórców i niestety nie uporają się oni z nim, więc wyjdzie chłam. Nie jest łatwo zrobić grę, która będzie miała tyle mechanik, tyle zabudowań i detali w otwartym świecie. Zobaczcie na tę lokację, tutaj wszędzie coś się dzieje, tutaj nie jest pusto, tak jak w większości otwartych M M O survivali i tak dalej. A dodatkowo ta gra będzie zawierać rozbudowany model multiplayer. Nie będzie to coś w stylu Escape from Tarkov, gdzie zostajemy zrzuceni na średniej wielkości mapę i porusza się po niej sporo botów, a tylko na przykład osiem przeciwników. Pionier ma być czymś o dużo większej skali. Miejcie to z tyłu głowy i nie napalajcie się bez namysłu, bo finalnie może was czekać rozczarowanie. Zobaczyliśmy na razie za mało gameplayu, żeby jakkolwiek zdecydować, a słowa twórców mogą nie do końca pokrywać się z prawdą. Jednak do G F A Games mam więcej zaufania niż do Fntastic odpowiedzialnego za wcześniej wspomniane The Day Before. Głównie dlatego, że chociażby od dwa tysiące siedemnastego roku publikowali na swoim Twitterze proces prac i różne modele, dawali jakieś update'y dotyczące prac nad grą. No, wyglądało to całkiem legitnie do dwa tysiące dziewiętnastego roku, potem nastąpiła cisza, coś im chyba stronkę wywaliło, bo podlinkowana do konta oficjalna domena G F A Games niestety już nie działa. Teraz mają inną, na której najbardziej denerwuje muzyczka, co puszcza się zawsze od nowa, jak zmieniamy kartę. G F A Games przenieśli swoje update'y na V K i powiem wam, że publikują oni coś nowego bardzo często i widać, że zbudowali sobie jakąś społeczność. W przypadku The Day Before to ich Twitter wygląda jak nasza karta społeczności. Czasem jakiś memik o pieskach, czasami jakaś zagadka, dziękowanie za wyświetlenia i łapki w górę, czy link do kilkugodzinnego renderu z The Day Before, jak przy ognisku gra sobie muzyka. What? Nie wiem, w jakim celu oni to robią, może po prostu by zżyć się z community, tak jak my, no ale nie wiem, czy w przypadku deweloperów tak to działa. W przypadku deweloperów chyba wolelibyśmy patrzeć na pracę nad grą, kto wie, kto wie. Cięż-, ciężkie pytanie, ciężka odpowiedź, ile ludzi, tyle opinii. No, mimo to fajnie, jakby jednak czasem dali coś dotyczącego samego The Day Before. Pionier mocno przypomina taką grę y, Survivarum, która też miała być M M O R P G-iem, F P S-em. Była, ale bardzo przeciętna i pobugowana. Po czasie przerodziła się w sklepik z mikrotransakcjami i nie była już rozwijana. Cheaterzy byli wszechobecni i nikt z tym nic nie robił. Mimo fajnego klimatu twórcy nie dali rady, albo po prostu nie chcieli doszlifować tej gry do końca. Deweloperami byli Woodstock Games, którzy trzy lata później opracowali i wypuścili kolejny tytuł w stylu stalkerowego, tym razem Battle Royale'a. Fear the Wolves się nazywało i skończyło jeszcze gorzej niż Survivarum. Oby w przypadku Pioniera nie było tak samo, miejmy nadzieję, że tytuł od G F A Games ukaże się takim, jak zapowiadali, lub że po prostu nie będą prowadzić tak dziwnego i szemranego marketingu jak w przypadku The Day Before. G F A Games to studio debiutujące, a mimo tego sporej wielkości. Premiera gry ma pojawić się na rynku pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku lub na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc całkiem niedługo. Podsumowując wszystko, ja uważam, że Pionier będzie fajną gierką, ale nie kupię jej w przedsprzedaży, także tego. Jeśli nie chcecie przegapić żadnych informacji o właśnie Pionierze, to subskrybujcie nasz kanał. Widzimy się już jutro, trzymajcie się i cześć.